Witamy wszystkich i hodowczynie.
Witamy hodowców. Ostatni i hodowczynie, ostatni dzień, wcześniej mówiliśmy, ostatni dzień z Janem Bocheńczakiem, ze wspólnym gołębnikiem przede wszystkim Giewont, naszą prawą ręką w stosowaniu i weryfikacji produktów FlyVet. Co, no, jak już wcześniej mówiłem, dziękowałem hodowcom. Tobie, Janek, chciałem podziękować za dobrą opinię, taką nie, myślę, że w ogóle nie prawdziwą, tak.
No ja również. Prawdziwą.
I o takie opinie nam chodzi, ku zadowoleniu twoim, twojego zadowoleniu i zadowoleniu wielu, wielu hodowców. W tym roku też sprzedawałeś nasze produkty, więc zabrakło, tak.
Brakło.
Przywieźliśmy dużo, zabrakło, więc ten gołębi myślę, że też zabrakło.
Brakło. Jest bardzo dobrze.
Jeszcze za dużo, więc
Hodowcy, którzy byli, są zadowoleni, czy to z gołębi, czy z produktów. Dużo pozytywnych opinii. No i cieszy nas taki fakt w ogóle. Ze wspólnego gołębnika też hodowcy są zadowoleni. Dziękowali za sezon, za wszystko. Zapraszamy wszystkich na kolejny sezon. Myślę, że współpraca dalej z produktami FlyVet będziemy kontynuować na tych produktach. No i myślę, że tyle, jeżeli dokładnie.
będziemy lecieć dalej. Będziemy lecieć dalej, oby wyżej, oby dalej, oby szybciej i zawsze do domu. W odpowiednim czasie ku zadowoleniu naszym i twoich klientów i hodowców.
Dokładnie, <laughs> dokładnie.
Także z tego miejsca zapraszamy za rok na targi, a na rację do wspólnych
Dokładnie. Na targi i na rywalizację na wspólny gołębnik Giewont. Także zapraszamy.
Do mnie do kontaktu, jeśli będą pytania.
Dokładnie.
Cieszymy się, dziękujemy za współpracę, dziękujemy za obecność. Dobry lot!
Dobry lot.
Dziś ostatni dzień Międzynarodowych Targów i wystawy, ogólnopolskiej wystawy gołębi pocztowych, 71. wystawy. Wystawa dobiega końca, targi dobiegają końca, nasza obecność oczywiście też tutaj dobiega końca. Chciałbym bardzo podziękować wszystkim hodowców, którzy odwiedzili nasze stoisko, wymienili się z nami opiniami, przede wszystkim bardzo dobrymi opiniami co do naszych produktów, produktów FlyVet. Ja z tego miejsca, czyli z tego święta dla wszystkich hodowców gołębi, czyli tej wystawy, gdzie można było właśnie pokazać wszystkie gołębie, przede wszystkim reprezentację Polski, gołębie ze wszystkich okręgów z naszego kraju. Właśnie chciałbym podziękować za zaufanie, za korzystanie z naszych produktów. Mam nadzieję, że rzesza hodowców się powiększy, będzie ich jeszcze więcej. W przyszłym roku będziemy się mogli spotkać w jeszcze większym gronie, wymienić jeszcze więcej informacji, jeszcze więcej opinii. Oczywiście zachęcamy do tych opinii, zachęcamy do korzystania. No i cóż mogę powiedzieć, no dobry lot na cały przyszły sezon. Pozdrawiam.